Jedna tabletka to dopiero start. O, O, M, K, L, D.
Tutaj bazę budować czy nie?
Tak.
Tu dołu nie możesz ten. Są hieny i ten.
Aha, coś arena. Kurde, nie można, bo tu arena jest.
Co ty gadasz?
No.
Cały czas nie możesz?
Nie. Najbliższy gdzieś tu dopiero.
A, bo tu masz u góry ten, patrz, u góry masz ten.
A, a co tu?
Może po prostu niżej może.
Czekaj, łączy mi się? O. Tak jest równiutko. O. Weź tam mojego mecha. A masz czym zniszczyć to?
Co?
To gówno?
No ja nie mam. Tu miałeś wszystko wziąć.
<laughs>
Kurde, pytałem się, wziąć coś? Nie, ja wszystko wziąłem.
Będziemy mieć bazę z kaktusem.
O jest. Ale żeby nie było, pytałem się.
Kurde, zabij to gówno. Od, odgoń go, odgoń go.
No chuj, co to zabić, bo to teraz nie pobudujesz nic tam. Tam u dołu cię pierdolnie ta trójka.
<laughs> Weź pozbieraj jakieś te.
Co ci mam pozbierać?
No żeby te gówno zniszczyć.
Jak tu nie ma co pozbierać, ja nawet nie mam czym.
No potrzebuję... Jest, po lewej stronie masz ten. Śmieci są.
No właśnie.
Co ci poleciało?
Patyki i węgiel.
No to potrzebujesz kamienia.
Widziałeś patent na zdobycie kamienia?
Widziałem. Kurde!
Dół, dół, dół baza. Ja jebie. To jest główna?
No co ty jeszcze robisz?
To jest główna. Ja pierdolę, ty, ty, Kornel, ty, ty to ogarniasz?
Nie wiem, czy ja bym tego mecha tam nie zostawił gdzieś.
Na teleporcie.
Mamy tą baskę swoją śmieszną.
A tam nie wejdziesz.
Wejdziesz, no człowieku.
No ale od boku się będziesz jebał z tym. To musiał już mur zniszczyć, co nie?
Nie.
To jest od razu po postawieniu bomby?
Tak.
Arnuś, chodź kramiku rzucimy na kopertę.
Albo Funky Otter, debil. Kurde, no a kto inny, jak nie on.
Funky?
No.
O Jezu. Ma, jest on tam?
Stój, siedź tam. O, o. Tylko że on frakcję opuścił, ty.
Dobra, chodź na chwilę, zobaczymy, jak on to zniszczył. Ale...
Ty, ktoś sieka bomby.
No.
O kurwa, dawk. O.
Puszuj! No jak? Kurde, ja pierdolę.
Czemu ty go nie strzelałeś?
Bo bym w ciebie może zabił. Aha! Dobra, dawaj, chodź tu. Mam, ja mam twoje itemy.
To co, oni we dwóch kurwa grają?
No jak bez sensu. I zgłoś ich, człowieku, zgłasza ich, nie? Dobra, lutuj to szybko. E, uważaj, uważaj na dobra. Dobrze, nam mechów nie zniszczył.
No, był blisko. Ale się wkurwiłem teraz. Nie jestem dany do mecha.
Okej. Jak nie jesteś?
Nie mogłem wejść.
A teraz?
Okej. Okay.
O, jest, funky biega. No i to trzeba rajdować jak najszybciej tego. Nie strzelaj do mnie.
Nie do ciebie niski.
Też tak mówię. Też tu nasrane tych itemów jak. To co? Aha. No to... Weź te żarcie są przenieść, bo nam jeszcze zabierze. Przenieś te bandaże i te inne. Bo się nam wbije.
Mogę teraz Właśnie Grindra Queena zrobić.
No jedna osoba musi tu zostać.
A to to pójdziesz i oni cię według pierdolną.
Więc... Nie mogą, to ja ich zgłoszę. Bo są dwa osobne teamy.
Nie no, nie walczyli razem obok siebie, po prostu on się tamten siedział w prawej bazie. A ten...
O, on już shielda odpala.
Gdzie tutaj?
No.
No to jebij mu bombę.
Nie, musiałbyś mu mur zniszczyć.
A nam jak się... A...
Uważaj, uważaj.
Nam zniszczyli, tak?
Te, no. Nam to pół bazy, człowieku, rozwalili.
Ale szybko strasznie.
No, co to? Dwie ściany, trzy i... To ty tam... Kurde, to on jak człowieku idzie stąd, to Dawk ma od razu rajda, nie?
Robisz te, te, snajpy T pięć?
Ja poszedłem na ten, tam, na Queena idę zobaczyć, czy Dawko nie robi. O, robi!
Mówiłem?
O, ale mu na plecy, chłopie, wejdę.
Tylko uważaj, bo on może mieć dwa mechy, bo ostatnio miał dwa mechy.
Wiem, ale pierw mu jednego zniszczę. Robi, frajer. Jak się dogadali, ty. Ty jednego ma.
Hmm.
Poczekaj, czekaj, ja czekam aż on, ja czekam aż on zrobi. O, reloaduje?
A ten chuj tu stoi cały czas.
Pff, właśnie Dawka zabijam.
Zabiłeś go?
Zabij już, patrz, patrz, mamy. Co?
Zabiłeś go, czy zrobił królową?
No, zabiłem go, ale nie wiem, czego on zrobił królową.
Zginęła królowa?
No ja zabiłem królową. Ja zabiłem królową i... Ty weź chodź tu, czy tam ten fankioter tam stoi.
Stoi tu idiota.
On kopie ten, bossa.
Funky?
No.
No Funky jest koło mnie.
Kurde, ze, znaczy ten. Dawk, ja pierdolę zebrał.
Przecież ty go zabiłeś.
Nie zabiłem go właśnie, bo on mi uciekł. O jest, stoi tam ty.
Kurwa.
Ale nie, nie, nie dogonię go, kurde. Jak on to zrobił?
Ten głąb pisze I will join Davk, maybe to a real right.
No tak.
Czyli mu dobrze mówiłem, że się połączą we dwóch.
Nie, i uciekł.
Było od razu, było, było, było od razu na niego wjebać się i tyle.
Ale teraz pytanie. Ale nie, no to co, wrąbałbym się na niego od razu, no to co, to bez sensu, bo... Ty, bo, ale Funky Water przecież na teleport będzie chciał uciec.
Nie, stoi cały czas w bazie. Tak. Cały czas jest w bazie. No i napisał, że jutro dołączy do tego, do,
No dawka.
do Dawka i będą nas tutaj rajdować.
A no to ja, no to...
Czyli trzeba dzisiaj, trzeba dzisiaj wyprzedzić ten fakt i dzisiaj zrajdować.
Będziemy pierwsi. Bez sensu, że Dawk zrobił jak ja zabiłem Queena.
No, no, powiem ci tak, trzeba lepiej od razu na niego było wejść i tyle, się nie pierdolić z nimi. Bo oni chuje kręcą.
No ja wiesz, no ja nie chciałem, mówię, poczekam, aż jemu będzie mech zniszczony.
No a drugi raz trzeba od razu robić i się nie pierdolić.
Nie wiem, mi się wydaje, że Funky i tak stąd pójdzie.
Stoi tak jakby jest teraz na awku.
Ale też mają słabą bazę do rajdu.
No co, mają pewnie dwa, ten, jeden na dwa, tak samo jak my, tak? Czy nie?
Nie wiem.
Ale mnie wkurwili.
Ty, to czekaj, to mo może ja teraz pójdę, może w temu zaplantuję, żeby...
Dawkowi możesz jebnąć bombę. Czyli ta baza nie jest taka skuteczna. Szybko wchodzą tutaj.
No a co się dziwisz? Co tu? A, on się jeszcze przez kamień wbił.
No właśnie.
<laughs> Global.
Ach, kurwa.
Co na mnie napisał?
Jestem pod wrażeniem, że wróciłeś na bossa.
Dobra, Higu, masz itemy, żeby zbudować?
No już stoję, czekam.
Szkoda, że nie mamy baski pod ich bazą.
No pójdziemy.
Bo on to, on to wszystko już połączył tam, czy jeszcze nie?
No nie wiem co to. Jak to jest z tym drzewem?
On to chyba bra- pragmę musiał kłaść, bo tutaj było zamknięte, czy nie? Tak, to było zamknięte. Co nie?
No. Już?
Aha.
O, Funky chyba wyszedł. Nie, dobra. A czego ty dalej nie budujesz?
Nie, chciałem zobaczyć, co robi.
O. O, lagi. To jest jak skończysz. To idziemy do tego. Do dawka.
Czekaj, tylko kamień rozpierdolę i kamień zostanie.